Robocop Rogue City to gra pełna banałów, sprzeczności i kiczu. I nie mamy tu na myśli samej warstwy fabularno-narracyjnej, ale głównie programistycznej, gdzie prostota jej wykonania kłuje wręcz w oczy i pod tym względem gra ociera się o największe historyczne crapy.
Then you are going to need a new plan.
Jednak pomimo swoich ułomności dla mnie Robocop jest taką produkcją, która przypomina nam, czym powinny być gry oraz pokazuje pewien paradoks w ocenianiu przez graczy realizmu grafiki gier wideo. Ale po kolei. Zacznijmy może od tego, czym tak ogólnie jest Robocop Rogue City. No cóż, na wstępie zaznaczę tylko, iż grę do testów kupiłem za własne pieniądze, no właściwie dzięki osobom, które wspierają mój kanał od dłuższego już czasu, za co ogromnie dziękuję. I tak, Robocop Rogue City to bazująca na filmowej licencji fabularna gra akcji należąca do gatunku FPS, w której polskie studio teyon zaimplementowało bardzo lekki system RPG. Oznacza to, że posiadana przez studio licencja pozwoliła deweloperom na wierne odwzorowanie wizerunków aktorów grających w filmowym Robocopie z 1987 roku. Tym sposobem zobaczymy tu twarze takich aktorów jak Peter Weller, Nancy Allen czy choćby Robert DeKey.
Get back in line.
Mało tego, nie tylko wizerunku, ale także głosu głównemu bohaterowi użyczył filmowy Alex Murphy, a więc sam Peter Weller. I tutaj mam dla was małą ciekawostkę. Jak się okazuje, Peter miał całkiem spory wpływ na treści wypowiadanych kwestii swojego bohatera, bowiem zdarzały się sytuacje, w których redagowano je bazując na jego filmowym doświadczeniu.
Your volume control seems to be broken.
Leave it! That's brand new!
Let me help.
I've only stole.
Wiernie odwzorowane zostały tu oprócz samych bohaterów oczywiście, również lokacje, a nawet sceny, które są niemal identycznie wykadrowane. Dla przykładu, cały komisariat, jego rozkład pomieszczeń wygląda dokładnie tak jak w filmie. Z kolei ta scena, kiedy Robocop po raz pierwszy uruchamia samochód i odjeżdża z policyjnego parkingu, wygląda dokładnie tak jak w oryginale. Zresztą sami zobaczcie. I najciekawsze w tym wszystkim jest to, że cała gra, w tym większość lokacji, które w niej zobaczycie, są taką laurką skierowaną szczególnie dla starszych graczy, którzy w dzieciństwie oglądali Robocopa i dobrze pamiętają tę charakterystyczną mieszankę przerażenia, ale i współczucia, kiedy po raz pierwszy na ekranie pojawił się tytułowy bohater. Przypomnijmy więc sobie tę słynną scenę.
What is this shit?
No właśnie, w tamtym czasie ten film odbierany był inaczej niż dzisiaj, bowiem pewne zabiegi reżyserskie wydają się dzisiaj nie tylko przestarzałe, ale wręcz zabawne. Pamiętajmy jednak, że pod koniec lat 80. odbiór tego filmu był zupełnie inny. To był mroczny film akcji, brutalny i wielowymiarowy, szczególnie pod względem psychologicznym. Gra próbuje te elementy również wyeksponować i moim zdaniem wyszło to naprawdę nieźle, co widać szczególnie w scenach rozmowy Murphy'ego z panią psycholog.
See, what I found immensely helpful in working with my patients is transparency. In order to help each other, we need to be able to see each other fully.
Is this what you wanted to see?
<sighs>
Now that you see me the way I am, do you wish to push the reset button? Your heart rate remains high.
No.
Bądź w scenach, które wydają się mu usterkami jego systemu, a tak naprawdę są echami przeszłości jego poprzedniego życia. To jest naprawdę fajny zabieg, dzięki któremu nie spłycono tej gry do zwykłego akcyjniaka, a nadano jej głębi. Dzięki temu postać jest ciekawsza, bardziej złożona. Próbujemy ją zrozumieć i odpowiedzieć na egzystencjalne pytanie. Co tak naprawdę nas określa?
How do you see your situation?
I am a machine, built using OCP's finest technology with the brain of a fallen officer, Alex Murphy.
Zresztą sama rozgrywka nie sprowadza się wyłącznie do siania destrukcji. Świetnym pomysłem było bowiem wprowadzenie momentów na złapanie oddechu, jak choćby zajęcie się typowo policyjną robotą. Możemy na przykład wystawiać mandaty za palenie na stacji benzynowej.
Smoking is dangerous, not to mention illegal.
I don't give a shit about either.
Then you must suffer the consequences.
No one in this country values independent thinkers anymore.
Czy choćby za złe parkowanie. Super sprawa. Na wstępie jednak wspomniałem, że na przykładzie tej gry możemy zaobserwować pewien paradoks w ocenianiu przez graczy samej grafiki, a w szczególności tego, co wygląda realistycznie, a co fotorealistycznie. Jest to szczególnie widoczne w kontekście gry Unrecord, dlatego przeanalizujmy to sobie. Bez wątpienia grą, a tak naprawdę zaledwie demkiem, o którym w ostatnim czasie było naprawdę głośno, było to o nazwie Unrecord. Była to o tyle ciekawa sytuacja, iż zaskoczenia nie ukrywał nawet sam twórca. Krótkie demko, które było tylko ciekawostką, urosło do rangi next-genowej gry, na temat której branżowe portale i youtuberzy rozpływali się z zachwytu. Mało tego, poruszane były nawet poważne egzystencjalne tematy zahaczające o to, dokąd zmierzamy, gdzie leży granica pomiędzy realizmem a grami wideo i czy moralnym jest tworzyć takie tytuły.
I tak jak częściowo mówiłem już kiedyś, jeśli w tej grze wyłączylibyśmy te wszystkie efekty zniekształcające obraz oraz wyłączylibyśmy powodujące nudności bujania kamery i przekombinowane animacje, wówczas szybko okazałoby się, że mamy do czynienia z dosyć słabą implementacją trybu FPS w dosyć średnio ciekawym środowisku, gdzie cały efekt budują tu wyłącznie filtry i gra świateł. Granie, a oglądanie, jak ktoś gra, to dwie zupełnie inne kwestie, na które wpływ mają różne bodźce. Nie zawsze coś, co z boku wygląda na prawdziwe nagranie, sprawdzi się jako gra. Nie wierzycie? Tu chciałbym wam coś pokazać. To, co właśnie widzicie, to jedna z większych lokacji w grze Robocop Rogue City, w której zauważyć możemy, że zbudowana została w oparciu o podobny schemat stylistyczny co Unrecord, z tą różnicą, że nie zaimplementowano tu żadnych ozdobników w postaci losowych bujań głowy, rozmycia ruchu, pływającej po ekranie broni czy prześwietlonego nieba. I teraz najciekawsze. Jeśli w tej grze wprowadzilibyśmy te wszystkie sztuczki, wówczas, jak podejrzewam, internet ponownie rozpływałby się nad realizmem i next-genowością tej tajemniczej gry. Niestety, nie rozumiejąc przy okazji, co tak naprawdę widzi i co jest przyczyną tego zachwytu. W mojej ocenie najnowsza produkcja studia teyon oferuje właśnie to, czym zachwycało się jeszcze niedawno środowisko graczy, ale już w realnie podanej formie, pozbawionej niedomówień. Jednak jakimś cudem nie wybrzmiewa to tak jak należy, bowiem pod względem jakości grafiki, szczególnie właśnie tych półotwartych lokacji, ta niepozorna gra zawstydza dużo większe firmy. Nawet przepiękny Cyberpunk 2077 pod względem bogactwa detali, szczegółowości geometrycznej i jakości asetów wypada już gorzej. Oczywiście na myśli mam tu wyłącznie to, o czym mówię, a więc złożoność geometryczną i szczegółowość asetów. Dla przykładu, nawet tak drobne rzeczy jak gruz wysypany na drogach, nawet najdrobniejszy, wydaje się być stworzony w oparciu o technologię Nanite. To są wszystko obiekty nie będące tylko teksturami symulującymi kamienie i tak dalej, ale faktycznie osobnymi obiektami. Widać to bardzo dobrze, jeśli podejdziemy do nich bliżej. A jeśli już jesteśmy przy temacie technologii, to spójrzcie tylko, jaką różnicę zobaczyć możemy w przypadku takiej drobnostki jak latarka dla przykładu. I tak, jeśli w tej scenie przyjrzycie się bliżej jakości światła, jakie rzuca latarka, zauważycie coś ciekawego. Światło nie jest punktowe i przedstawione w formie wyłącznie jasnego kręgu z silną granicą pomiędzy światłem a cieniem, jak na tym przykładzie. Ale ma ono wpływ na całe pomieszczenie. W czasie rzeczywistym rozświetla nie tylko to, co jest wprost przed nią, ale także całe wnętrze. Robi to pośrednio, tak jak w rzeczywistości światłem odbitym od wszystkich obiektów. Tak działa technologia Lumen.
Okej, ale ta gra ma jeden poważny problem, przez który ociera się o najgorsze crapy w historii. Jest to o tyle ciekawe, że gdyby nie realia, w których została osadzona, gdyby nie sam główny bohater, mielibyśmy premierę prawdziwego gniota.
Do you need assistance?
No cóż, chodzi mi głównie o drewno, drewno i jeszcze raz drewno. A mówiąc dokładniej o animację twarzy, w tym mimikę postaci, z którymi rozmawiamy, która po prostu nie istnieje. Pomimo że same modele postaci są naprawdę niezłe, jak się domyślam, zostały stworzone w środowisku programowym należącym do Epic Games, a więc w MetaHuman, to ich mimika sprowadza się wyłącznie do sztywnego poruszania ustami oraz losowych tików zorientowanych wokół brwi.
You're right. That is what she said, officer. I've got to check my hearing aid.
Thank you, Robo. That guy was giving me the creeps.
I nie wiem, jakie wy macie zdanie, ale mam wrażenie, że na ich tle metalowy garnek Robocopa wyraża więcej emocji. To dosyć banalne i proste wykonanie jest widoczne szczególnie w kwestii mechanik i interakcji ze światem gry. Wszystko jest takie pozbawione finezji, cięte siekierą i bardzo amatorskie. Jest to o tyle ciekawe, że tam, gdzie miało to być typowo mechaniczno-robotyczne, jeśli tak to mogę nazwać, było płynne i wykonane z gracją, jak choćby w tej scenie. Spójrzcie tylko, w jaki sposób porusza się wielki ED-209. I teraz zadajmy sobie pytanie, czy tak wielki mech bojowy powinien mieć animację oddychania? Wygląda to tak, jakby na jego potrzeby zapożyczono animację z jakiegoś trolla lub innej fantastycznej postaci, a następnie wrzucono ją, aby po prostu była i sprawiała wrażenie działającej. Na moje oko to najzwyczajniej w świecie tu nie pasuje i wygląda co najmniej dziwnie. Mówiąc ogólnie, mam wrażenie, że o ile graficy wykonali tu tytaniczną wręcz robotę, projektując i odwzorowując wszystkie lokacje, tak animacje czy drobne mechaniki, dzięki którym wchodzimy w interakcję ze światem gry, mocno tu nie tylko kuleją, ale wręcz odstraszają szczególnie młodszych graczy, którzy nie oglądali oryginalnego Robocopa i którzy nie kierują się częściowo sentymentem do produkcji lat 80.
Citizen, I'm ordering you to discontinue this deliberate act of vandalism.
Jednak paradoksalnie twórcy tej gry zadziwiająco umiejętnie przypudrowali te niedoróbki techniczne lub mieli na tym polu sporo szczęścia. Powiem, gdyby nie setting tej gry i sam główny bohater, nie byłoby już tak słodko. Pytanie tylko, czy zrobili to świadomie? I myślę, że cały fenomen tej gry polega na tym, że tak charakterystyczny kicz lat 80., przejaskrawione czarne charaktery, przeciwnicy krzyczący do nas teatralnym, a wręcz karykaturalnym głosem, w zadziwiający sposób pasują do tej gry. W taki właśnie sposób wyrażali się oni w filmach i tam również mogliśmy zobaczyć kiczowaty poziom technologiczny, jeśli chodzi o animację właśnie.
I pomimo, że nawet wówczas było to widać, to przymykaliśmy na to oko, ponieważ fabuła była niezła, jak i sam główny bohater. W grze jest podobnie, jest ona na wielu płaszczyznach kiczowato wykonana, ale paradoksalnie to właśnie ten kicz trzyma się filmowej konwencji. Jest to gra, która celowo czy nie, idealnie oddała ducha filmowego Robocopa, bardzo sprawnie implementując lekkie elementy RPG, czy choćby całkiem oryginalny system ulepszania naszej broni, który stworzony został na zasadzie minigry. Ot, budujemy ścieżki i dobieramy odpowiednie podzespoły do płytki elektronicznej. Genialne rozwiązanie, które choć jest słabo wytłumaczone, to finalnie się sprawdza i stanowi pewien powiew świeżości w grach tego typu. Ogólnie jednak sam fakt, że gramy pół maszyną, pół człowiekiem, który z natury jest sztywny i ma koślawe ruchy, skutecznie tuszuje niedoróbki na polu animacji naszego bohatera czy samego celowania. To się udało, ponieważ z założenia taki był właśnie filmowy bohater, który z gracją i płynnością ruchów niewiele miał wspólnego. Pytanie tylko, czy studio poradziłoby sobie, gdyby nie był to właśnie Robocop, a przykładowo John McClane ze Szklanej Pułapki? No cóż, obawiam się, że to, co jest tutaj plusem, niestety poległoby w starciu z odwzorowaniem ludzkiego sposobu poruszania się postaci i interakcji ze światem gry. Oczywiście na tę chwilę, bowiem studio, które już może uznać Robocopa za sukces, ma czas, aby dopracować ten element i rozwinąć się na tym polu, za co oczywiście trzymam mocno kciuki.
I prefer to serve justice cold.
Ogólnie jednak moim zdaniem Robocop Rogue City jest najlepszą grową adaptacją w historii i jednym z ciekawszych FPS-ów ogólnie. Niezależnie czy wyszło to przypadkiem, czy twórcy celowo tak sprytnie zatuszowali to, w czym nie do końca sobie radzą. Gra jest dla mnie o wiele lepsza niż niejedna sztampowa kampania w Call of Duty i niejedna gra fabularna, bowiem stanowi pewien powiew świeżości i przypomina nam, czym powinny być angażujące gry wideo. Pomimo niedociągnięć i drewna, to porządny kawał gry, który z ręką na sercu mogę wam polecić. Jednak miejcie na uwadze, że ja na nią patrzę przez pryzmat sentymentu do filmów, szczególnie oryginalnego Robocopa i tego, jakie wrażenie zrobił na mnie kiedyś. Dlatego napiszcie, jakie wy macie zdanie na ten temat. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.